Witajcie widzowie YouTube'a w kolejnym moim filmie. Zobaczcie, to jest nóż. To nie jest zwykły nóż. To jest nóż taki, jakby Rambo, Rambo by chciał mieć taki nóż. Rambo by chciał mieć taki nóż. Rambo miał dobry nóż, ale nie miał tak dobrego noża właśnie. Nie miał. Zobaczcie, tu jest antypoślizgówka, że nie wylata ci z, z ręki, nie? Taka łustka antypoślizgowa, fajna. Tutaj macie, o, tu można, prze, nie wiem, piłować metal. Tu można pod, zarzynać dziki i inne, inne stwory, tak? Leśne. Gady i ssaki. O, zobaczcie, Rambo. A, tu jest odrzut, tak? Nóż odrzutowy, że możesz go normalnie, nie musisz biegnąć za ofiarą z tym nożem, tylko wystarczy, tu jest taki guzik, o tu. I jak włączysz ten guzik, w tym momencie nie jest natankowany ten nóż, ale jak natankujecie ten nóż zwykłym paliwem, tak tu skierujecie na ofiarę, naciskacie i odrzut rakietowy tutaj z tej dyszy tutaj po prostu leci i prosto w ofiarę się wbija w gardło ofiary. Nóż ostry, polecam sobie zamówić taki nóż. Rambo nie miał takiego noża, ale chciałbym mieć ten nóż i dlatego nazwałem ten nóż nóż Rambo. Fajny nóż, piękny nóż. Będę już kończył już. Zapraszam na inne moje filmiki. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Życie jest piękne. Ten nóż jest ostry. Zobaczcie, ultra cienkie. Widzicie? Ultra cienkie. Ultra cienkie. To jest stal chirurgiczna, także wam nie zardzewieje. Subskrybujcie mój kanał. Zobaczcie jeszcze raz na zbliżeniu ten nóż Rambo. Czy taki by chciał Rambo mieć? Oczywiście nie miał, nie? O, zobaczcie, jeszcze pójdę po takim... Tu po całości. Dojdę do końca. O, tu jest właśnie koniec. Jeszcze z powrotem. O. I to jest właśnie taki bajer, nie? A, tu jeszcze ma takie dziurki. O, tu ma takie dziurki. Dobra, na razie trzymajcie się. Siema, subskrybujcie kanał. Cześć.